Cześć, jestem Ulianka. Jestem artystą pracującym obecnie z Wielkiej Brytanii. Uwielbiam kreować. Maluję murale, portrety zwierząt i nawet lepię coś ze śniegu, kiedy go tu mamy. Ale jedna z moich ulubionych rzeczy to jest malowanie twarzy i ciała. Niezależnie od tego, czy robię pełną charakteryzację, maluję na imprezie dziecięcej, czy robię jakiś artystyczny projekt dla siebie i innych. Te wideo jest efektem kolaboracji z Aberdeen Fashion Show. Byłam bardzo podekscytowana być częścią online edycji pokazu mody, dla którego stworzyłam cztery różne iluzje wyglądające jak dekoracje szyjne. Każda z nich była namalowana, jakby było zrobione z innego materiału. Tym razem namalowałam naszyjnik z kamieni szlachetnych. Dla tych, co lubią oglądać, jak powstają dzieła sztuki lub tych, którzy chcieliby się podzielić procesem tworzenia swoich prac, jest grupa na Facebooku, która się nazywa Krok po Kroku Face and Body Painting. Tutaj w albumach tematycznie są ułożone zdjęcia, które można w każdej chwili obejrzeć, a jeżeli macie swoje własne zdjęcie z procesem malowania, to zapraszam do załadowania do tematycznego albumu. Czekam na Was tutaj, a link do grupy będzie w opisie.
Jeżeli lubicie charakteryzację, to zapraszam Was do grupy Charakteryzacja Polska, gdzie możecie obejrzeć pracę innych artystów lub też wystawić swoje i pokazać, co Wy ostatnio robiliście i na czym pracowaliście.
To jest mój drugi naszyjnik z czterech. Tym razem malowałam kamienie szlachetne, a następne będą już z innych materiałów i te wideo już niedługo będą na tym kanale. Mam nadzieję, że Wam się podobało śledzić proces i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa! Jeżeli jesteście na Instagramie, zajrzyjcie do jednego z moich profilów. Mam tam profil ze sztuki, z malowania twarzy i ciała, z charakteryzacji i makijażu oraz ze zdrowego odżywiania i podróży.